Uchodźców z Ukrainy przybywa z dnia na dzień coraz więcej, również w stolicy Dolnego Śląska. Dlatego na terenie dawnego terminalu portu lotniczego we Wrocławiu utworzono dwieście miejsc noclegowych. Miejsce udostępnił Port Lotniczy Wrocław, który jest właścicielem dawnego terminalu, natomiast logistykę wziął na siebie magistrat. Miasto zapowiada również utworzenie kolejnych tego typu miejsc na terenie Wrocławia i Dolnego Śląska. W tym roku mija dziesięć lat od zamknięcia starego terminalu portu lotniczego Wrocław. Wojna w Ukrainie sprawiła, że podjęto decyzję o zaadaptowaniu budynku na potrzeby uchodźców.
W ciągu dwudziestu godzin wszystko zostało przygotowane. Przypomnę, że ten obiekt nie był użytkowany od prawie dziesięciu lat. W związku z tym odbyło się tu malowanie, generalne sprzątanie, doklejenie płytek, przygotowanie sanitariatów i pryszniców, tak by można było tutaj przenocować co najmniej dwieście osób. W pierwszej nocy nocowała prawie setka, dziś terminal jest pełny. Te osoby, które tutaj nocują, zwykle są jedną, maksymalnie dwie noce i jadą dalej.
My jesteśmy na to przygotowani, w jakiś sposób współpracujemy tutaj też z kwestiami gastronomicznymi, to znaczy mamy tutaj na lotnisku nowym nasze, nasze bary, restauracje, ludzi, którzy zajmują się gastronomią, oni też przygotowują kanapki, przygotowują w części jedzenie dla tych Ukraińców, którzy mieszkają, można powiedzieć, w tym, w tym, w tym starym terminalu, ale wszystko to jest bardzo mocno koordynowane ze służbami miejskimi, także wymieniamy się informacjami, kanapkami, odzieżą, wszystkimi niezbędnymi elementami, których Ukraińcy tutaj potrzebują.
W transformację terminalu na bazę dla uchodźców zaangażowanych było wiele osób. Poza pracownikami magistratu i lotniska na miejscu pracują również wolontariusze z P K O Banku Polskiego. Na wysokości zadania stanęli również zwykli wrocławianie, którzy regularnie przywożą tutaj jedzenie i wszystkie potrzebne rzeczy. Jak podkreślają wolontariusze, praca wre, ponieważ ośrodek ma charakter recepcyjny, w związku z tym jest tutaj ciągła rotacja.
Mamy tutaj sto osiemdziesiąt miejsc, za chwilę prawdopodobnie jeszcze będzie ich więcej. Ruch jest na okrągło. Przyjeżdżają grupy kierowane do nas z dworca, które docierają koleją, też ludzie, którzy przyjeżdżają jakby indywidualnie i zgłaszają się na dworcu. My próbujemy ich tutaj zaopatrzyć, dać im odpocząć, więc mamy tutaj te łóżka, są prysznice, jest jak widać tutaj za mną miejsce do wydawania, taka część stołówkowa, gdzie wydawane są ciepłe posiłki. Na górze mamy miejsce, gdzie są wydawane bufet, w którym jest, jest suchy prowiant, czyli śniadania, kolacje wydawane. Do tego również jest tam kącik dziecięcy, dzieci się bawią, jest połowa prawie Ludzi, których tu mamy, to są, to są właśnie dzieci. No i jak gdyby pomagamy im, tak? Oni przyjeżdżają z jedną torbą, czasem z reklamówką, z jakimś plecaczkiem, nie mają nic, więc zaopatrujemy ich w te podstawowe rzeczy i przygotowujemy do relokacji po prostu.
Do Wrocławia dotarło już około pięćdziesiąt tysięcy uchodźców z Ukrainy. Miasto i Port Lotniczy Wrocław podkreślają, że stary terminal będzie służył za noclegownię tak długo, jak będzie to potrzebne. Agata Todorow, Echo dwadzieścia cztery.